Witajcie moi drodzy, Wróżka Sikora. Witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Skorpiona na czytaniu październikowym. Sprawdzimy sobie, jakie energie dla Skorpiona w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Oczywiście czytanie bardzo ogólne, więc po więcej szczegółów zapraszam na czytania prywatne. A teraz wejrzymy sobie, jaka energetyka w obszarze znaku Skorpiona, w obszarze, w polu. Energia październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Skorpion, bardzo proszę o przekaz dla osób spod znaku Skorpiona, październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Energia, z jaką Skorpion wchodzi w październik. Czwórka mieczy w odwrocie. Co zostawiacie za sobą, co odchodzi do przeszłości? Siódemka pucharów. Wyjście z jakiejś iluzji na pewno odchodzi do przeszłości. Wyzwanie, wyzwanie tego miesiąca dla Was. Trójka, trójka mieczy. Co zyskacie, mierząc się z tym wyzwaniem? Ha, dziesiątka mieczy, skorpiony. Niełatwe, niełatwe zadanie przed Wami. Co dobrego, co dobrego idzie do skorpiona w tym miesiącu? Rycerz buław. I co zyskacie dzięki temu owemu rycerzowi buław? Czwórka kielichów. Może dostrzeżecie tą opcję. Opcję czwartą. Energia wychodząca dla skorpiona. Z jaką energią skorpion wychodzi z miesiąca? Król buław w odwrocie. I rada. Rada. Z jaką, jaka rada dla skorpiona? Dziewiątka pucharów w odwrocie, ale sobie ją tak położymy.
E, skorpion, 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 skorpion. E, energia, z jaką wchodzicie w miesiąc, mamy czwórkę mieczy w odwrocie, czyli pora się odmrozić. Pora się odmrozić. Pora, że tak powiem, zmierzyć się z rzeczywistością. E, mimo że rzeczywistość może być bolesna, bo tutaj te kolejne karty o tym mówią. Natomiast pora się odmrozić i pora faktycznie em, wyjść trochę z takiej iluzji, w której może żyliście do tej pory. Pozostawić fantazję za sobą, bo siódemka pucharów to są fantazje, to są projekcje, to nie jest rzeczywistość. Pora zejść na ziemię i, że tak powiem, skonfrontować się z rzeczywistością. Natomiast to może być bolesne, bo tutaj trójka mieczy mówi o tym, że rzeczywistość może Was boleśnie skonfrontować. Może Wy uciekliście gdzieś tam w rejony własnej głowy, w obszary fantazji, w obszary takiego, wiecie, ucieczki od rzeczywistości po to, żeby nie konfrontować się z tym, że no rzeczywistość boli, że rzeczywistość boli. Tutaj mogą być jakieś naprawdę bolesne rzeczy, bolesne uświadomienia, może w stosunku do samych siebie, może w stosunku do innych ludzi, może do ludzi, z którymi, um, co do których mieliście jakieś nadzieje, co do których mieliście jakieś oczekiwania. Um, mogą to być um, bolesne realizacje. Trójka mieczy mówi o tym, że tak naprawdę dochodzicie do takiego mm, momentu, w którym wiecie, że nie będzie już tak, jak było. Trójka mieczy to jest taka realizacja, która mówi, od teraz wszystko się zmienia. To jest bolesne. To może mówić na przykład o tym, że jakaś zdrada wychodzi na jaw, albo że okazuje się, że ktoś was oszukał, albo w jakiś inny sposób zostajecie zranieni i to nie jest tylko ból serca, który tutaj dosłownie na tej karcie się pojawia, natomiast to jest przede wszystkim świadomość tego, że od teraz rzeczywistość już wygląda inaczej. I to boli. I to bardzo boli. Dziesiątka mieczy mówi o naprawdę bardzo, bardzo bolesnej sytuacji, w której wydaje nam się, że już się nie podniesiemy nigdy. Będąc w dziesiątce mieczy, wydaje nam się, że już nigdy się nie podniesiemy. I to jest absolutnie jakby ludzkie, normalne i każdy człowiek, który jest w dziesiątce mieczy, tak się czuje. Oczywiście my spoza dziesiątki mieczy, jak jesteśmy i widzimy na przykład naszego przyjaciela, który jest w dziesiątce mieczy, mówimy mu, to minie, to przejdzie, podniesiesz się, wiadomo. Natomiast będąc w dziesiątce mieczy, to boli tak bardzo, że nam się wydaje, że to nigdy się nie skończy. Natomiast prawda jest taka, że to się skończy. <laughs> Oczywiście. Natomiast nie będę Was pocieszać, może być ciężko, może być naprawdę ciężko, może być boleśnie, ale To jest rzeczywistość. Karmić się dłużej iluzją e, byłoby tylko gorzej. Byłoby tylko gorzej. Lepsze jest bolesne uświadomienie sobie czegoś, bolesna realizacja, e, która doprowadzi do naprawdę dużego bólu, ale to jest uwalniające. To powoduje, że podnosimy się z tego. To powoduje, że mamy potencjał do tego, żeby wstać. To powoduje, że to słońce wzejdzie na, dla nas, chociaż jeszcze nie widać go. Ledwo co. Ono tam jest na tej karcie. Nie widać go, a ona tu leżąc twarzą w dół już na pewno go nie widzi, ale ono jest. I tak naprawdę najbardziej bolesne doświadczenia, najbardziej bolesne szpile wbite w nasze serce są lepsze niż unikanie ich, karmie, karmiąc się fantazją, bo to jest rzeczywistość. Więc yy, taki ten październik nie, nie, niełatwy, Skorpion, yy, ale mimo wszystko z potencjałem do tego, żeby faktycznie skonfrontować się z rzeczywistością i móc ją zmienić, no bo uciekając od rzeczywistości nie będziemy w stanie jej zmienić, no bo jesteśmy w jakiejś fantazji we własnej głowie i kompletnie nie wiemy, co, co robimy i co mamy robić. E, co dobrego do nas przyjdzie? Skorpiony, rycerz buław. Rycerz buław może mówić o jakimś mężczyźnie dla kobiet skorpionów, absolutnie tak. To może być romansik, raczej przelotny romansik, raczej nic jakiegoś takiego poważnego to nie musi być, no bo tutaj wy jesteście tak jakby, tu się dzieje, tak jakby umówmy się, tu się dzieje, w waszym życiu się dzieje, są bolesne realizacje, są bolesne uświadomienia, coś trzeba tutaj przerobić, przeprocesować. Rycerz buław raczej w tym nie pomoże, bo to jest raczej jolero. Natomiast on może trochę wa- Wam pomóc, że tak powiem, załagodzić <laughs> tutaj ten doraźnym takim plastrem być. I może faktycznie pokazać Wam, bo tutaj co zyskacie, czwórka kielichów, że są inne rozwiązania, że są, wiecie co mi się kojarzy? Tutaj na przykład naprawdę ktoś, ktoś ze skorpionów przeżywa jakiś poważny heartbreak, naprawdę poważny heartbreak. E, może po wieloletnim związku rozstanie, może po co, cokolwiek takiego. I tutaj pojawia się ten rycerz buław, który wnosi taką świeżość, mimo że jest tylko romansem, ale on pokazuje, że w tym morzu jest jeszcze trochę rybek. Wiecie, o co chodzi? To nie musi być żaden, żadna relacja, to może być po prostu przelotna znajomość, ale on Wam pokaże, że są opcje, że są opcje, ale Wy ich nie widzicie, bo Wy tutaj jesteście skupieni na tych trzech kielichach, które pękły. Trójka, trójka. A ten czwarty kielich jest dla Was dostępny. Są możliwości. Tutaj ten król buław, który wyszedł w energii wychodzącej, on jest w odwrocie, więc tak naprawdę tutaj jeszcze nie ma potencjału do tego, żeby to faktycznie była jakaś taka stabilniejsza energia tego rycerza. E, natomiast y, uważajcie, żeby nie, nie przypisywać za dużo wartości i za dużo zasług temu, co jest tylko takie, jakie jest, tak bardzo powiem ogólnikowo. Natomiast jeżeli tu się pojawia romans, to to jest tylko romansem. Nie dopowiadajcie sobie, bo tutaj jest ryzyko, bo wy jesteście, ledwo co zeszliście na ziemię z fantazji, na, do rzeczywistości z fantazji. Rzeczywistość bardzo, bardzo boli. I wy tutaj możecie być w takiej energii, że jakąkolwiek teraz yy, na przykład, nie wiem, wyciągniętą dłoń z, w waszą stronę przez kogoś, wy będziecie traktowali już jak propozycję małżeństwa. Uważajcie na to, tak nie będzie i tak nie jest. Energia, z jaką wychodzicie z tego miesiąca, ten odwrócony król buław może tutaj mówić po pierwsze o pozbyciu się faktycznie jakiejś toksycz-, jakiegoś toksycznego mężczyzny w waszym otoczeniu. To naprawdę dla części skorpionów może mówić tutaj mocno o wyjściu z pewnej iluzji, fantazji, zderzeniu się z rzeczywistością, na przykład polegającą na tym, że mój partner jest toksyczny, wyjścia z, te, z tego, zostawienia go, że tak powiem, powiedzmy, ze spakowanymi walizkami przed domem. I z tej energii wychodzicie. Z drugiej strony ten król buław może tutaj mówić właśnie o takim jeszcze nie do końca w pełni możliwości yy, takiego jakby bycia w swojej pełnej energii. Bo tak naprawdę tutaj jakby ten październik może być taki, wiecie, no bolesny, trudny, więc nie oczekujcie też od siebie, że będziecie nie wiadomo jak, jak zawadiaccy w tym, w tym miesiącu. Pozwólcie sobie pomóc, możecie skorzystać z jakichś takich sytuacji, ale nie nadawajcie im większego znaczenia niż one faktycznie mają, czy mogą mieć. Jeśli chodzi o radę, dziewiątka pucharów. Korzystajcie z życia, jakkolwiek ono nie wygląda tutaj. Małe rzeczy, które mogą Wam trochę osłodzić bóle <laughs> tego cierpienia tutaj. E, korzystajcie z takich, e, z takich właśnie małych iskierek, które mogą się pojawiać w tym rycerzu buław. To nie będą od razu nie wiadomo jak wielkie płonące pochodnie czy konary króla buław. To może być, wiecie, e, małe, drobne rzeczy, ale może ich być sporo, na tyle, że wypełnicie się tym chociaż do połowy, bo może nie cali, bo tutaj jest naprawdę, tutaj są duże deficyty, ale korzystajcie z tego, że los ma dla Was naprawdę dużo i jest duża obfitość i tak jak powiedziałam, to morze jest pełne rybek. Naprawdę, ktoś ze skorpionów musi to ewidentnie usłyszeć po ciężkim rozstaniu. Są inne opcje, są inni ludzie, są inni faceci, są inne kobiety. Zobaczcie to, zobaczcie, że rzeczywistość jest taka, że wasz związek był toksyczny i był niefajny, albo jesteście w nim dalej, no to wtedy ogarnijcie się i przestańcie być. Nie bójcie się tego, nie bójcie się tego, że zaboli, bo są inne opcje. I los ma dla was bardzo, bardzo dużo, tylko otwórzcie się na to.
Taki przekaz, moi drodzy skorpioni. Pozdrawiam.